No jak na kosa, to taka cena kąsąca.
To były trzybiegowe? Nie, trzybiegowe, trzybiegowe.
Co? No te tylko trzybiegowe były, no.
Na bazarze w Toruniu była W S K sto dwadzieścia pięć Kos. Ocencie, <clears throat> czy jest to oryginalny motocykl, czy może jakaś, jakiś składak. Tutaj widać, że jest tylko numer na główce ramy.
To z dokumentem jakimś pan ma, czy nie?
Nie mam pojęcia, nie jestem znawcą W S ek, ale, ale wiem, że tutaj dużo osób komentowało i się zna na tych polskich sprzętach, więc powiedzcie, jak to powinno wyglądać.
Numerki są. Jak
Czy to jest po prostu zwykła W S K zrobiona na kosa, czy może jest to faktycznie oryginalny motocykl.
silnik jest taka...
I czy cena siedem tysięcy jest dobrą ceną, wysoką, niską, bo widziałem, że już i po trzydzieści tysięcy za W S ki sobie krzyczą.
Silnik jest yy, zrobiony perfekt. Wszystko jest jeżdżące, sprawne.
Tutaj jest jeżdżąca, silnik po remoncie, odpaliła, odpalił ten motocykl. Jeżeli Wam się filmik spodobał, to proszę zostawcie lajka i koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał.
Był zapalony?
Będziemy się starać więcej takich filmów dodawać.
Ale to dlatego, żeby... To dlatego on był